3, 2, 1 i start ruszyli! Pięknie, do startu, proszę Państwa, trzeci bieg niepodległości rozpoczął się.
O ten i tutaj ten, o ten taki ważny, pierwszy mój taki. No po prostu jestem trzecią najszybszą osobą w gminie. Cudowny bieg, ale chciałam powiedzieć, że w tym momencie to są pierwsze zawody, gdzie wystartowała również moja mama. I to też jest fajne, że seniorzy mogli wziąć udział i dla nich to było bardzo ważne. Także bieg cudowny, ale też te drugie wydarzenie Nordic Walking też uważam za takie bardzo trafione.
Bardzo dobrze, pogoda bardzo fajna, nie za zimno, nie za gorąco, trasa też ładna, ciekawa. No i idea biegu przede wszystkim, tak? Co najważniejsze.
Staram się od najmłodszych już lat mojej córki uczyć sportu, aktywności, plus troszkę historii, ponieważ jest to bieg z wyzwolenia Choroszczy tutaj, gdzie mieszkamy, więc korzystamy z takich biegów.
A być może niektórzy też z trasy. No proszę Państwa, mam kilku znajomych Etiopczyk zszedł z trasy.
I z roku na rok też widać, że jest coraz bardziej chętnych. Pewnie też tak działa to przez to poczta pantoflowa, że zapraszam na bieg, że fajna akcja, a później można trochę się spotkać, porozmawiać, więc jak najbardziej historia ze sportem zawsze w parze.
Także w Nowym Jorku na przykład nie ukończył maratonu, a niektórzy mieli 2,4 godziny maratonu, ale byli lepsi.
<laughs>
Po raz trzeci organizujemy w Choroszczy taki integracyjny bieg z okazji wyzwolenia Choroszczy, bo w tym roku przypada 106. rocznica tego wydarzenia. A tutaj w tym naszym miasteczku pamiętamy zarówno o historii, umiemy się dobrze bawić, dlatego dzisiaj tutaj ponad 90 zarejestrowanych biegaczy, którzy wzięli udział w biegu głównym oraz wystartował również nasz marsz Nordic Walking, gdzie tutaj społeczność przyszła, żeby się pointegrować i przejść dystans 1 kilometra, a później wspólnie z nami zapalić znicze pod pomnikiem.
Gry
Biegło się do początku całkiem fajnie, no później niestety była długa prosta, wiatr, góra, dół, więc trasa jest dość wymagająca, jeżeli mam powiedzieć.
Panowie, dobre czasy już na mecie, dobre czasy, jak uważacie? Rekord poniżej minutowej.
Biegi patriotyczne to chyba moje ulubione i nawet jak czy jestem w formie lepszej czy gorszej, to nie pamiętam, żebym źle pobiegł na tego typu biegu, czy biegu niepodległości, czy w Susku też był bardzo fajny bieg pamięci tam ułanów, także też dopóki jest organizowany, to zawsze też tam jestem.
Panowie przeżywają, opowiadają, fajnie się biegło z górki, fajnie się biegło pod górkę, także temperatura nie odstrasza. Jeszcze 100 zawodników nie mieliśmy, ale kto wie, skoro 91 to za rok być może będzie.
Tu nogi rozruszasz, dotlenisz swe płuca, rąk także w kieszeniach nie schowasz.
Krótki ten przemarsz, taki symboliczny. Dopiero się rozkręcaliśmy, a tak zimno to jeszcze kilka takich okrążeń można by było zrobić. Ale bardzo sympatycznie, przyjemnie. Ze śpiewem na ustach szliśmy. Także bardzo fajnie. A, bo ja powiem tak. Jestem w młodzieżowym zespole 60 plus, zespół się nazywa I o to chodzi. Gramy w Czarnej Białostockiej w klubie seniora. Także tam gra nas trzech. No i to są nasze kompozycje, mamy piosenki i o bieganiu, o Nordic Walking, Ruszaj się kto może, co tam jeszcze, Do biegu gotowi. No na szantach też występowaliśmy, tam takie żeglarskie mamy trochę swoje kompozycje.
Bardzo dobrze, z moim chorym kolanem dolazłam do końca. <laughs> Trafiony, po prostu trafiony pomysł, naprawdę bardzo fajny. Nas, starszych ludzi, przynajmniej wyciągnęło z domu. Także jestem szczęśliwa, zadowolona i spełniona dzisiaj, pomimo moich tych dolegliwości.
Jest to tradycja, ponieważ bieg z okazji wyzwolenia Choroszczy wpisuje się już w naszą tutaj historię. Choroszcz była wyzwolona troszeczkę później, więc my chcemy właśnie w taki sposób sportowy, na wesoło uczcić ten bieg. Bieg jest dedykowany dla wszystkich grup, najmłodszych, najstarszych, dla tych, którzy są bardziej wytrwali na długie dystanse, dla tych, którzy chcą krótko przejść, niekoniecznie biec. Także dzieci, rodziny, tutaj dziadkowie razem teraz idą i uczcimy w ten sposób wyzwolenie naszej Choroszczy. Oczywiście na mecie na wszystkich, którzy są z nami, czekają nagrody, medale, a później jeszcze złożymy pod pomnikiem znicze koloru naszej flagi Choroszczy.
Z psem drugi raz. Super, bardzo fajnie, fajna atmosfera, super pogoda. My biegamy na co dzień regularnie, także jesteśmy przyzwyczajeni.
Wrażenia fantastyczne. Pogoda dopisała, trasa piękna. Dla mnie każdy taki bieg to jest formą rehabilitacji. To jest powrót do życia, taki dobrego życia. To jest fantastyczne, że przy takiej okazji można oddać hołd, pamięć ludziom, dzięki którym jesteśmy tutaj, żyjemy, prawda? I połączone właśnie z taką formą ruchu, bo moim zdaniem wszelki ruch, wszelka aktywność to jest powrót, to jest samo zdrowie po prostu. No.
Jeśli ktoś chce, to może biegać okrągły rok. Oczywiście styczeń, luty, grudzień jest o wiele mniej biegów niż latem. To jest rzecz oczywista. Ale są zawodnicy, którzy lubią biegać w takich warunkach. Trzeba pamiętać i wykorzystywać takie okazje, żeby młodych ludzi uświadamiać, jaka jest nasza historia, bo jak to się mówi, niepodległość nigdy nie jest dana na zawsze. Trzeba o nią zabiegać.
Ten nasz bieg to jest też bieg wyjątkowy, to jest jeden z nielicznych biegów zimowych, dlatego też tutaj wiadomo, biorą udział, myślę, że tacy no, dosyć wytrzymali sportowcy, ale my też przy tym wydarzeniu chcemy tak naprawdę integrować społeczność, chcemy się spotykać z mieszkańcami, chcemy rozmawiać o naszej historii, chcemy się wspólnie bawić, no i propagować też taką aktywność na świeżym powietrzu i taki zdrowy styl życia.
No fajne wrażenia. Miło, przyjemnie, wesoło było.
I patriotycznie.
I te starsze kobiety, które tak się cieszyły z tych medali i tak opowiadały, to muszę powiedzieć, że te moje medale są naprawdę wspaniałe, ale właśnie medale tych starszych pań i ten uśmiech i ta radość, to no aż serce normalnie się cieszy. I uważam, że to jest fajne, że się promuje ten sport właśnie w każdym wieku. Że to jest taka siła tej gminy.